Zapierdalałem za tobą jak kurwa.
kurde.
No ja wiem, bo ja wszystkie taski zrobiłem, tego nie wiesz.
Ech.
Czy wiedziałem, że musi być jeszcze jakiś impostor po prostu, ale no chciałem już też zacząć też coś zabijać jako ten glitch.
No ja też tak myślałem, że kogoś w
Dobra, jesteśmy stópkarzem, no nieźle. Za wolno. Dobra, idziemy szukać. Albo nie idziemy.
Co się stało?
No granat
Nowa klasa w Among Us.
Mają bardzo mało sekund, dopiero świeże fragi.
No ogólnie tak, no y, skończył się flash, ja stałem w miejscu cały czas, całego flasha.
Ja biegałem w kółko.
Widziałem...
Ja chciałem tylko coś powiedzieć.
E, Przed wejściem do reaktora byłem, e, został tepnięty tam z tego co zauważyłem w ostatniej sekundzie quick.
No właśnie chciałem tylko powiedzieć, że ja nie jestem morflingiem, tylko był teleport.
Mhm. A leciał?
e, do tego Po, po tym, po grana, granacie widziałem tam Lunę i widziałem tam...
A, trzeba sobie zapalić.
Że ja nie widziałam żadnego
Nie.
Nie, kto tam był?
granatu.
Nie.
Luna z kim byłaś tam?
Klapka.
Ze mną!
Klapka, Klapka.
Klapek?
Tam
Jeszcze klapek był. Jeszcze klapek był.
Jak? Gdzie?
No klapek był jeszcze tam, widziałem go przez chwilę.
W reaktorze?
W reaktorze był?
Tak.
To wydaje mi się, że Wixa tego nie mogła zrobić.
Tak, pobiegł, na ślepo pobiegł ze mną na, do security, bo oboje tam staliśmy teraz.
Ja mogłam, bo jestem po prawej stronie.
Jo, jo, mia, miałem Wixę.
Pobiegliście na ślepo do security? okay.
Czasowo by nie wyrobiła się.
No nieźle.
Powiem? Wydaje mi się, że Vexi mógł być jedną z klas zabijających, bo jak się cofnął czas, to widziałem jakby Vexi, przy Vexi otwierał się went jakby.
Ale on biegł ze mną, wiesz, on biegł ze mną od tego, z Medbaya, on się skanował w Medbayu, ja byłam probówki wstawić, on biegł ze mną od Medbaya, więc ja się nie
Zawsze wenta skoczyć pod nim.
Przypa <laughs> przypominam, że Klapek gra w Among dwa zero.
No właśnie,
<laughs> To
Vexi to mógł być impostorem, no.
No Vexi wyskakujący z Venta przy Lunie, kiedy cały czas z nią biegał, no, no.
No, no. Teraz
Albo,
Albo Luna zabiła Vexiego yy, i odskoczyła do Venta.
Nie no, ogólnie...
Będąc impostorem,
nie no, nie no, ona, ona z, e, stała po drugiej stronie reaktora, jak się skończy.
Nie wiem, Ja jedyne co wiem to, że byłem w momencie reporta w adminie z Amongiem chyba.
No właśnie, my z Vexiem poszliśmy naprawić dolny reaktor, ktoś naprawił górny.
okay.
Ja potem taska.
Tak było, ja robiłem uploadzik, więc nie widziałem ciebie.
No ja kartę, kartę chyba robiłem.
Schodzę na dół, widzę Eybiego i Burka, Burek jakiś
Dobra,
No ja stałem tam na środku obok.
kółka robi.
Nie zrobiła Wixa, więc no, ona nie miałaby jak czasowo
No, no ja mówię, kto tam był. No jeśli tam był e, Klapek, Burek, e, Luna, ja, Quick, no to któraś z tych osób zabiła? No, <laughs>
Wixa nie mogła tego zrobić, ale ktoś na nią zagłosował, kozak.
No, albo sama.
Albo sama Na siebie.
sobie.
Idziemy do O dwa. I myk, wyrzucanko śmieci. A, to nie tu. D. X kurwa D. Będzie kampił przycisk. Ejbi mnie zapierdolił i biegał za mną cały czas. Time Lord mnie uratował. <laughs> Nie wierzę, że ja przeżyłem tego flashbanga, nie? Nie wierzę w to.
Zgłosić właśnie, bo ten flashbang mi wleciał.
Do,
No,
biegają razem.
No ja pierdolę, nie wytrzymam po prostu. Nie no, ja dokładnie w tej samej sekundzie jak pierdolnąłem Legiona, akurat mnie tepnęło. Time Lord wleciał, potem stoję przy tym walonym, przy tym walonym, kurna, tak walonej kafeterii, czekam aż tam przyjdzie chłop przez pół godziny przychodzi, jak już przychodzi to z obstawą.
Wiedziałem, że tam będziesz czekał na mnie.
Walnąć, kurde, żeby Amongo nie widział, a ten mi ucieka za zasięg, kurde, kina. Nagle wchodzimy na storage'a, kolejne pięć osób tam stoi, nagle Quick za nami zaczyna biegać i kurde stoi z nami przez całą rundę. Potem nagle tepa się, kurna, Legjon do przodu i nie mogę już nic mu zrobić.
O kurwa.
Nie dało się, kurna. To jest jakiś dramat i nieporozumienie.
Ja na słuch uciekałem, jak słyszałem kroki, to biegłem. O ja pierdolę.
Wszystko poszło nie po mojej myśli.
No cóż.
Nic się nie dało zrobić.
No.
Ejbi mnie zabił i Time Lord cofnął czas i mnie wskrzesiło i mnie ganiał <laughs> i nie mógł mnie złapać.
Ej, wywaliło mnie.
Halo? No,
Mnie tylko wywaliło?
Nie, o nie.
No, to
Ej, Bizrage quitował nas.
No, rozjebałem wam serwer, co mogę wam powiedzieć, no.
Ileż można w to grać?
Znowu jestem stópkarzem. No nieźle. Powiem ci, A T M, dałbym jej tą wygraną, gdyby nie to, że serio nie pamiętam, kiedy ostatnio wygrałem jako impostor. Na chyba z miesiąc temu na nagrywkach, nie? Serio dałbym jej tego, tą wygraną. Kurwa, czy tam się węd ruszy?
siedemnaście jedno.
siedemnaście.
Reaktor.
A drugie padło pięć sekund temu.
Aha.
Albo mniej więcej pięć i siedemnaście.
Kto z reszki to?
A, Weksi pewnie.
A, Weksi, Weksi.
Trzymaj się, Weksi, cześć, cześć.
Na razie.
Elko. Dobra.
Ja też już będę uciekać, także dzięki za gierki, pa, pa.
No nieźle, zamiast grać z nami dłużej, to wychodzicie już.
Nie ma, dwudziesta pierwsza, dwudziesta pierwsza.
Dobra, mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć?
No.
Hmm.
Strzelam, że to był G B N ze względu na to, że nie widziałem, żeby ktokolwiek wcześniej od góry od y, szedł, a od dołu szedł A B, że A B by tego nie zdążył zabić. Tyle.
A B szedł ze mną cały czas.
Ja byłem z Wixą.
Na początku, na początku rundy do rektora biegła Vexi Luna, więc nie wiem, co się tam potem stało.
Biegła Vexi Luna.
Znaczy no bieg... <laughs> No wiesz, o co chodzi.
Kto był ze mną na adminie w ogóle?
Mutacja.
Nie wiem, mi się wydaje, że to był jakiś double kill, skoro oni oboje nie żyją.
Ja byłem na adminie, ja byłem na adminie.
Nie, Tylko jedno ciało.
Ja byłem i Burek chyba był. Burek też byłeś, nie?
Tylko jedno ciało tam było.
A m- powiedzcie mi, czy mamy inżyniera?
No musimy
No,
Musi być inżynier.
mieć inżyniera.
Mamy, dobra. Nie zwróciłem uwagi.
On może nie żyje już, nie wiadomo.
Co, Legiona, chcesz strzelać?
może nie
Nie, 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 po prostu widziałem, jak ktoś z Wenta wyszedł.
A, no to pochodzi.
A, no to żyje.
Ciekawe, ciekawe.
A, dobra,
A kto?
Ja strzelam, że
Nie no, nie powiem, nie powiem wam kto.
Mój mózg już powoli przestaje działać, nie? I tak jakby myślałem, że on powiedział, że nie ma inżyniera.
Ach,
Chciałem powiedzieć, że powiedz, kto wyskoczył z Wenta.
Aha, no to...
To co, to skip?
Kolega impostor wyskoczył z Wenta.
Nie no, skip. Ale no, Wixa tego nie zabiła.
No, skip.
Chodź, A B, będziemy się trzymać za rączkę.
Ale Burek, Burek, Burek tego też nie zabił, bo...
No a nie, no, czemu mamy się trzymać za rączkę?
Chodź.
O, znaczy, faj, jakby dziękuję Swaperowi, że się o mnie troszczy, ale no nie tym razem niestety.
Wiesz, u nas wyszli, Ktoś musi zająć to miejsce.
Top dziesięć słapów.
Dobra, czyli
No, ale no to wtedy
Ja uważam, że to był top jeden.
Amongo inżynier.
Po gadasz, to prędzej ci zapierdolę, jak nie będziecie przy mnie. Tak zawsze jest. Zawsze mi uciekasz gdzieś i potem nie żyjesz.
Albo ty mnie zapierdalasz, to też tak może być.
<laughs> To z miłości.
Tak naraz? Dobrze. No ale no co ja miałem zrobić jako impostor z klapkiem, no. Tak, tak, wiem.
trzydzieści.
To Amongo.
Gdzie?
Widziałem Wenta cień w adminie jakieś dwadzieścia
Gdzie jest ciało?
A ja widziałem
sekund temu.
Hmm.
Amonga uciekającego z elektryka, gdzie jest frag.
A, to zajebiście.
O, Amongo.
To brzmi ciekawie.
Zajebiście. Mamy Morflinga.
A, czyli Quick to mógł być, bo wtedy...
Ale Morphling...
Bo, bo
Aha, bo dobra, w ten sposób.
Morf, Morphling albo glitch, no zajebiście.
Ja jestem, ja jestem teraz obok Medbaya przebiegałem i widziałem, jak Legjon stamtąd wybiegał.
No wiem, że przebiegałeś tam, bo...
No ale Morphling nie zwentuje, więc to argument.
No tak, byłem tam.
Widziałem, jak wybiegał i potem zacząłem gonić i potem spotkałem Quicka.
Mm, ale morfling... Mo... No to morfling nie może wentować, jeśli jest morflingiem.
No właśnie, więc to taki głupi argument z tym, że Legjon wychodzi z Medbaya, to wiecie, nie oskarżajcie go.
No właśnie.
Po co byłeś w Medbayu, Legjon?
Zobaczyć sobie.
A co zobaczyć?
Mi się wydaje, że Quick mógł się zmorfować po prostu.
Czekaj, co zobaczyć, Legion? Co zobaczyć?
Zobaczyć, czy nie ma tam nic podejrzanego.
Tak?
No ty tam byłeś.
Tak. No ja byłem.
<laughs>
G B, G B biegał do, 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 do kafeterii.
Powiedz mi...
Znaczy z kafeterii biegł
No ja...
Powiedz mi...
chyba do, do, do lewej strony, tak?
No ja podbiegłem do Medbaya, bo te
Destru.
Co ja?
kapsułki robiłem, czy jak to się tam nazywa.
Właśnie, to, to, to widziałem.
Ja nie miałem taska, po prostu przebiegając tam zaszedłem zobaczyć, czy nie ma żadnego ciała.
Kiedy...
Wcześniej tam już przebiegałeś.
Kiedy mi powiedz, kiedy cię zmorfowałem?
Kiedy wcześniej?
No mogłeś, no mogłeś ty po prostu wybiegać
No ja widziałam.
Z admina biegłem przecież.
tylko...
Z admina i...
Quick, Quick na pewno nie zabił, bo teraz widziałem
Nie.
Przecież A B mnie w adminie widział.
Quicka, który jest obok security.
Ale wcześniej, wcześniej.
Jak wcześniej, wcześniej?
I był w adminie, właśnie Eybii był w adminie.
Jak kilpa trzydzieści sekund temu wybiegałeś z góry, Legjon.
No byłem wcześniej w adminie. Dawno temu.
Nie.
Ja wybiegałem razem z...
Nie, nie, nie.
A, tak.
Ja wy- wybiegałem razem z Legionem z admina.
Chyba, że to był morfling. Chyba, że to był morfling, nie wiem.
Ja wybiegałem z admina z Legionem. I Legjon tak się dziwnie za mną cofnął.
Jakiegoś...
To było dla mnie podejrzane akurat.
Tak, patrzyłem, co robisz, bo chciałem zobaczyć, czy do wenta nie wskoczyłeś, bo się tam wyszedłeś, cofnąłeś się, to ja się cofnąłem za tobą zobaczyć, czy tam dalej jesteś.
Aha. Mhm. Ciekawe.
No przecież nikogo, nikogo tam nie było, to jakbym chciał, to bym cię tam zajebał, no. Zresztą ty mnie, zresztą ty mnie
No nie wiem,
Ale kamera była włączona.
też.
Tłumacz.
A no to nie zwróciłem uwagi nawet.
Kamera była włączona.
Pisa na pewno nie zabiła, Quick na pewno nie zabił, ktoś jeszcze w reaktorze był, ale nie wiem kto, bo nie widziałem. Te osoby na pewno nie zabiły. Destru wątpię, że self-reportował, bo widział Morphlinga.
Znaczy ja wyszedłem stamtąd, bo zacząłem go gonić i potem spotkałem właśnie
Legjon...
Klapek? Klapek się nie odzywa jak zwykle.
Quicka, więc dlatego podejrzewam, że tam gdzieś był nawet.
Klapek ma jakąś może sekretną tajemnicę.
Nie wiem, mi się szczerze wydaje, że...
Kurwa.
Nie wiem, szczerze wątpię, że Among go zabił, bo by się wywentował, nie?
Nie wiem, kogo goniłeś, ale ja uciekałem z komsów, bo zrobiłem komsy.
No to kto jest najbardziej podejrzany dla was?
Nie wiem w sumie, chyba skipnę po prostu.
Klapek, bo się nie odzywa.
<laughs> Quick.
Nie no, Klapek to się już od trzech rund nie odzywa akurat.
Lol.
O.
Ale co wy na Ibiego pojebało was?
Ciekawe, ciekawe. Mm, smaczne głosy.
Mmm. O tak.
No, a że on się wentował, to wiem, ale on jest chyba inżynierem, nie? Najprawdopodobniej. Nie, z Wixą nie biegnę. Ale mnie cofnęło, ja pierdolę. Aż tyle, no. Halo.
szesnaście.
G B N, G B N, G B N.
Witam. G B N.
Nie zabiłem nikogo.
Uciekał stamtąd dosłownie. W
E, gdzie ciało znaleźliście?
Jestem teraz...
Prawdopodobnie w kafeterii, prawdopodobnie Time Lord uratował temu życie, więc G B N go gonił. I tam go zabił.
Aha.
Aha, jego zabiłem, tak?
Dobra.
Dwa razy. W przeciągu dziesięciu sekund.
Jakby co, widziałem, widziałem klapkę, jak biegł z Shieldsów do nawigacji.
Powiedz mi.
No przecież to
Tak, ja się tam mijałem z klapkiem.
Nie, ile, ile sekund temu?
No w sensie, no na tyle, żeby G B N mógł go zabić drugi raz.
No.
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 Yy, powiedzcie mi, kto casualowo idzie na górę kafeterii i casualowo nie widzi tam ciała?
Uwaga, chcesz, jak chcesz, to ci mogę powiedzieć, co robiłem na górze kafeterii, gdy wbiegałem do weaponsów. Miałem tam do zrobienia
No.
No powiedz mi, co tam robiłeś sobie. Tak, a dosłownie parę metrów od ciebie leżało ciało magicznie Legiona.
Kogo?
Legiona? Przecież Legiona.
Legiona, Legiona.
Legiona. Destra.
E, nie,
I się nie poprawiłeś. <laughs> O mój Boże, nawet nie wiem, kogo reportuję.
Nie, to był Destru.
Nie, ja mam wrażenie, ja mam wrażenie, że jedyna sytuacja, jaka, ja mam wrażenie tak szczerze, że
<laughs>
E, czyli co, G B N?
mógł popr- nie, mi się wydaje szczerze po prostu, że Quick trochę obsrał gacie po poprzedniej rundzie i zabił
O, ha.
Tak, tak.
To ci się kurwa wydaje.
Destra i się bait aktywował.
To ci się wydaje. <laughs> Impostorze.
Dobra, to kim jesteś G B N?
Kto casualowo?
To
No właśnie, kim jesteś?
To casualowo. No dokończ zdanie, Quick.
No, no. No kto
Słucham?
kim jesteś?
casualowo idzie kurwa na górę kafeterii?
No ja bym nie claimował jeszcze ról.
No przecież ci powiedziałem, co robiłem do góry kafeterii.
No tak, no, szkoda, że tam były dwie osoby przez kurwa większość czasu.
No to skoro tam były dwie osoby, no to kto jest tą drugą osobą?
Można ich obu wypierdolić. <laughs>
Słucham.
Bo jest inflacja.
Legion był przecież w Medbayu jeszcze wtedy, nie?
No martwe ciało.
A to skąd ty niby wiesz, co tam jest F?
Głęboko, bo się skanował.
Dobra, na kogo dałeś Amongo?
No, bo byłem
Na G B N nadałem, zaufam Quickowi.
Znaczy no, popełniasz błąd. Zakładam, że glitcho, zakładam, że zakładam, że glitchowi ten, no,
Popełniacie błąd.
W takim razie popełnię błąd i będę żył
ustępujesz śmierci.
No to nieźle.
z tym grzechem na zawsze.
Dobra, nie mam zamiaru dać wygrać, kurwa, jak to się mówi, im crewmate'om, więc impostorzy Wixa to Mystic.
Ale na chuj.
Fajnie.
Co to miał być?
Mm.
No jeszcze wtedy był meeting.
Ale, ale po co jakby...
Bo jest glitchem.
Nie glitch, tylko sześćdziesiąt.
No.
Dobra, czyli wiemy, że wiemy, że Wixa czysta, a Mongo czysty. O nie, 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 nie.
Siema, jak tam?
Siema.
Co się stało z, z tobą, Quick?
No tak chciałem, wiecie, klik, kliknąć, żeby tam cooldowny wam
Skąd go cofnęło? Skąd go cofnęło?
Z kamer, byliśmy w, na kamerach i Klapek też tam był. Tylko że Quicka, Quicka, Quicka tak dziwnie cofnęło, że on stał w miejscu i nagle zniknął po prostu.
Mam lekki ping.
A.
Hmm.
A to chwilę temu.
A właśnie, każdy Ping.
No, no.
Ja też mam trochę podskoczył mi przez chwilę.
Ping, potem.
Dobra.
Ej.
To ja wam powiem tak. Wiemy, że Wixa jest czysta. Ja jestem sto procent pewny, że Amongo jest czysty.
Ja, ja wam powiem tak, że jakbym teraz wyszedł, to byśmy mieli zwycięstwo na taski.
I...
No,
I... I ja jestem raczej też czysty.
Legjon chyba też jest.
Klapek stał tą, całą tą rundę na kamerach.
No dobra, ale dalej jest rozwiązana w ogóle kwestia...
Ty tam byłeś, ty tam byłeś i teoretycznie też w sumie... No nie.
Wyjaśniona jest dalej kwestia Morphlinga Amonga, który był w tamtym miejscu?
Jak, jak dla mnie, no to jest A B albo Quick, nie?
No nie.
Jedno z dwóch.
A B jest czysty.
Jakby...
A, no to jak A B potwierdzasz... No kurwa, jeszcze w sumie Klapek. Klapek jeszcze może być.
Może być Klapek, może być
No,
impostora,
Quick w sumie.
No to zostaje tylko Klapek Quick.
Na, Na kamerach.
Na kamerach.
Tak, ale no nic się nie wydarzyło, tylko sabotaże wypuszczane.
No, Powiedzcie mi, powiedzcie mi, czemu to nie może być Amongo?
No bo ja, bo ja wiem, że jest sto procent clear.
Nie może być.
Bo jedna, jedna rzecz mnie w tej rundzie zastanawia. W chuj. Jak to było, że wybiegłem z admina, chciałem pobiec do kafeterii, zadziałał Time Lord, bo Time Lord w tej rundzie to działał kurwa cały czas.
Mm.
Czekajcie.
Cofnęło mnie do admina i magicznie nad ventem stał tam Amongo. Tak chcę tylko powiedzieć, może jakimś cudem, nie wiem, kurwa, tam gdzieś w cieniu się ukrył.
No teoretycznie, teoretycznie mógł być traitor, nie? Jakiś i każdy z nas może być podejrzany.
No, traitor się mógł pojawić.
Więc ja bym uważał na Amongo.
Więc tak naprawdę każdy, jak jeśli traitor się pojawił, to każdy może być w tym momencie impostorem.
Prawda.
Ja bym uważał na Quicka.
Maybe może być ten, co
Ja-
Quick też dużo się kręcił przy adminie, ty non stop prawie.
zaraża, ale nie wiem.
Kurde.
Czemu miałbym zarażać? Ja się całą rundę stałem na kamerach.
No, siedzę Na admin table, dobra, skip.
Nie wiem, Amongo sto procent clear, Nowixa raczej też, nie?
Ja, ja jako zarażacz stałbym przez całą rundę na kamerach.
Ja patrzę.
Nie,
Spoko, spoko mino.
Może Klapek taki cichy zabójca znowu.
No ale Klapek też stał całą
No, no, no właśnie, i nikt nie zginął, nie?
No.
Nikt nie zginął, sabotaż był puszczony, no.
Dobra, mam, mam, w ostatniej sekundzie, kurwa mać. Yy, wydaje mi się, ty, Legjon, jak mi dupsko uratowałeś.
No, mów.
Właśnie wyskoczyła, nie widziałem tego, bo był w cieniu, ale wydaje mi się, że to był Amongo, osoba z pomarańczowym.
Dobra, stop, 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 stop.
Zajebisty
Stop, stop, stop. Wixa, ty naprawiłaś światła czy inżynier?
Inżynier.
No właśnie.
No, no to dobra, to dobra.
Piękna.
O wow!
Piękna.
No cóż, to ja bym... Kurwa.
No, zapewne, zapewne umrę, ale no.
Nie wiem, klapka. Za cicho jest.
Klapka,
Klapek obroń się.
Dobra, klapka weźcie, bo klapek się nie odzywa.
obroń się.
Oj, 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 klapek!
Klapek obroń się. No dobra, to nie.
Oj, no i strzelił klapuś.
No to chyba- Klapuś.
Oj, klapuś.
Ale
On trafił.
<clears throat> No przecież było, było dwa razy mówione typowo kto jest kto, nie?
Trafił. Tak miał dwie
Podał, no to
G B N mu
No spoko, spoko, testuj sobie.
No i statek.
No nieźle.
No i widzisz, do czego doprowadziłeś, Quick.
Nie no dobrze doprowadził, nie wiem, o co wam chodzi.
Ale gdyby G B N nie powiedział mojej roli, to by się tak nie stało.
No, nie jest najmądrzejszym człowiekiem.
No cóż.
O czym ty gadasz, Quick? Ja podałem swojemu teammate'owi informację.
Dzięki.
Legjon.
No i
Kim ty... Aj, kurwa.
Eee,
Niestety nie tym razem.